Cześć, witaj, z tej strony Mikel Ecom, mamy dzień 11, a dzisiaj powiem Ci, jak zrobiłem w pierwszej mojej firmie 8000 zł przychodu w pierwsze 30 dni. Zapraszam do materiału, bo myślę, że będzie bardzo, bardzo ciekawie. Ok, zanim jeszcze przejdziemy do materiału, masz bilet tutaj na dzisiejszy spektakl, zobacz sobie, pod spodem po prostu klikasz i zamawiasz. I ogólnie tych biletów już mamy ponad 104, 103 bilety zakupione, więc naprawdę fajnie. Bardzo wszystkim dziękuję za to, że kupujecie te bilety, a raczej dostajecie je i klikacie tą subskrypcję. Bardzo jest mi miło, niezmiernie miło. Bardzo dziękuję za 100 subskrypcji i lecimy dalej. Kolejny próg to mamy 200 i też coś fajnego wymyślę na 200. No i mamy odblokowany ogólnie przychód. Statystyki z 23 października 2022. No i zacznijmy sobie od tego przychodu. Przychód ogólnie wyniósł wczoraj 40 zł. No niestety nie jest to dużo, <laughs> nie jest to jakiś fajny przychód, który pewnie wielu by chciało tutaj zobaczyć 4000, natomiast to tak nie wygląda. To jest biznes, który się buduje miesiącami i który się rozkręca. Ja też mam jeszcze pierwszą firmę, mam jeszcze social media i jak widzisz, to też się przełożyło właśnie na to, bo poświęciłem swoją godzinę tylko godzinę czasu na to, aby przyczynić się do, aby w ogóle poświęciłem godzinę czasu i uzyskałem przychód 40 zł. Oczywiście wiadomo, że to pracowały te poprzednie dni też i tak dalej. Natomiast akurat 23 października pracowałem jedną godzinę. Policzyłem sobie to no tak naprawdę bardzo małe, mizerne zadania. Tam zrobiłem kilka aukcji i to było tyle, jakieś poprawki. Satysfakcja 3 na 10. No nie czuję się zadowolony z tego wyniku, no bo uważam, że jest to po prostu kiepskie, więc przychód mamy 40 zł, oby następnego dnia już przekroczyło tą barierę 100 zł i będziemy na pewno zadowoleni. Tak więc lecimy dalej, to tylko taka statystyka. Jeszcze krótko informacje, co się dzieje u mnie. Pojedyncze zamówienia, jak widzisz, już są, już się pojawiają. Ogólnie będziemy sobie podsumowywać przychód z każdego miesiąca, tak pod koniec miesiąca jakoś, nie? I będziemy to sobie ogarniać. Pojedyncze zamówienia już lecą, tak jak powiedziałem, zaczynam więcej wystawiać i naprawdę zaczynam się po prostu bawić to tak bardziej na poważnie i profesjonalnie, no bo nie oszukujmy się, godzina czasu na biznes to jest bardzo mało. Ja aktualnie ogarniam umowy do mojego innego biznesu i tak dalej, przenoszę różne rzeczy na tą firmę i tak dalej z mojej innej firmy, jakieś prawo autorskie, nie prawo autorskie, no tak naprawdę mnóstwo rzeczy, dlatego też się tym nie zajmuję jakoś bardzo. Natomiast mam zamiar to zmienić i ruszyć z tym e-commerce'em bardziej z tą firmą. Ale dobra, koniec pierdzielenia. Poruszmy sobie temat, jak zrobiłem 8000 zł przychodu w pierwszym miesiącu. I teraz cztery tematy, które przyczyniły się do tego, że to zrobiłem. Moje podejście przede wszystkim, moja wiedza, udogodnienia, które miałem, bo je miałem i się przyznam tutaj, jakie miałem i Wy też je możecie mieć. I jak to po prostu zrobiłem w takich punktach, czyli co głównie wpłynęło na to, że taki wynik uzyskałem. Czy to jest duży wynik? Uważam, że jak na pierwszą firmę na początek jest to ok wynik, nie jest to jakiś mega magiczny wynik i też wiele osób może sobie wyobrazić o 8000, to zostało 1000, nie. Mam marżę moje przekraczało 35%, minimum 35% z tego to jest zysk, więc jakby tak to wygląda. Jeśli chodzi o przychód, czy to było równo 8000, nie wiem dokładnie, bo tutaj policzyłem sobie jeszcze OLX-a i tak dalej, musiałbym policzyć jeszcze Facebooka i tak dalej, mogło to być lekko więcej, na samym Allegro z tego co pamiętam było 7,5. Jeszcze był, mówię, OLX i też Facebook, nie? Więc po prostu zaokrągliłem to do jakichś 8000 złotych. I teraz przejdźmy sobie do tego pierwszego tematu, czyli do mojego podejścia. Przede wszystkim duża motywacja do działania ze względu na to, że to była moja pierwsza firma. I serio chciałem jakby pokazać samemu sobie, że kurde, firma to już jest taka trochę dorosłość, jakaś odpowiedzialność, jakieś koszta i tak dalej, mimo że już zarabiałem pieniądze z innej rzeczy, z innych źródeł i tak dalej, ale chciałem zbudować taki kolejny biznes, który będzie serio już na firmie oparty i tak dalej. No i miałem dużą motywację po prostu do tego i działałem naprawdę fajnie, bo wystawiłem troszeczkę tych aukcji w styczniu. No, to był początek roku dokładnie, więc naprawdę było fajnie, nie? I bardzo fajne pieniądze potrafiłem z tego robić. Świeży temat, świeży w tym modelu e-commerce. To był dla mnie świeży temat, tak jak powiedziałem wcześniej. Robiłem to pierwszy raz, inaczej, może nie pierwszy raz, bo wcześniej miałem to po prostu jako osoba prywatna sprzedawałem, ten model robiłem i tak dalej. Natomiast i tak to było coś dla mnie tak naprawdę nowego na koncie firmowym. Ja tego nigdy nie robiłem na koncie firmowym, nie wiedziałem, z czym to się je i tak dalej. I było to coś dla mnie świeżego, odkrywałem to, poznawałem te reklamy, nie reklamy, bo wcześniej tego jakoś mega nie robiłem. I jest to mega fajna sprawa i moje podejście po prostu było mega dobre. Uważam, że byłem zmotywowany do działania. Przejdźmy sobie do mojej wiedzy. Miałem wiedzę, którą nabyłem do doświadczenia na koncie prywatnym, czyli już na koncie prywatnym sprzedawałem w ten sposób produkty w tym modelu, którym robię. I po prostu to też się przyczyniło bardzo, bardzo do tego, że taki wyszedł po prostu wynik. Doświadczenie z dropa. Wcześniej też robiłem dropa, tak? I dosyć dużo tego dropa robiłem przez jakiś czas, bo no jakieś tam pół roku przed robiłem dosyć intensywnie dropa, no i po prostu doświadczenie z dropa, robienie opisów i tak dalej, te takie sprzedażowe rzeczy bardzo mi pomogły po prostu w tym, aby robić lepsze opisy i tak dalej. Dlatego myślę, że jest to bardzo fajna, bardzo fajna rzecz. Ok. Udogodnienia na starcie. Jakie udogodnienia miałem? Miałem pakiet powitalny na Allegro, on już wtedy był, więc teraz też go każdy z Was ma i jest nawet lepszy niż wtedy był, więc teraz tak naprawdę każdy z Was ma lepsze udogodnienie niż ja miałem wtedy, więc naprawdę jest to fajna sprawa, więc ten pakiet powitalny to jest naprawdę mega, mega, mega ułatwienie z tą prowizją i tak dalej. Miałem mniejszy ZUS na swojej działalności, no bo wiadomo, na początku mamy tą składkę zdrowotną tylko 382 zł około, nie? I to też było fajne, bo był to mały koszt. Model przetestowany na kontach prywatnych, tak? To, co robiłem, zostało przetestowane na kontach prywatnych.
Kolejna rzecz. Jak to zrobiłem? I to już chyba najważniejsze rzeczy, które podsumowałem w 6 punktach, jak ogólnie ogarnąłem to, że taki wynik uzyskałem. Wystawiałem dużo aukcji. To przede wszystkim był taki pierwszy punkt. Ja naprawdę wystawiłem w miesiącu około tam 100 produktów. 100 produktów, nie, przepraszam, 100 aukcji. 100 aukcji. Produktów było, no jak na każdy produkt robiłem, tak właśnie sobie zdziwiłem, że 100 produktów nie miałem. Na każdy produkt około 3 aukcje, bo tam kategoria, jakiś wariant i tak dalej. No więc około tak naprawdę 30 produktów wystawiłem, więc jest to całkiem dużo. Całkiem dużo, no bo tak naprawdę wychodzi jedna akcja dziennie i jedna taka dobra aukcja dziennie, no to jest już jakieś tam poświęcenie czasu. Okej, to może nie było dużo, ale dużo ulepszałem, też się bawiłem w reklamy, ogarniałem jeszcze inne platformy, tak? I naprawdę ogólnie dosyć dużo, dużo tych aukcji ogarnąłem i dosyć fajnie to szło, bo też inne platformy były, tak? Jak OLX i Facebook. Moje aukcje wystawiałem w prosty sposób i na początku po prostu robiłem szybkie aukcje, a później je ulepszałem, tak? Więc też to mi dało to, że mogłem poświęcić czas na kolejne, kolejne, kolejne produkty i po prostu wtedy się zająć, jak już wszystkie produkty wystawię, no to po prostu mogłem się zająć, wiesz, po prostu mogłem się zająć realizacją zamówień oraz tym po prostu, że mogę ulepszać te aukcje. Realizowałem szybko zamówienia, to jest też bardzo fajna sprawa, że paczki bardzo szybko wysyłałem, jako że mam towar u siebie, no to po prostu szybkie wysyłanie paczek to po prostu no, zastosowałem i wiadomo, że jak się szybciej te paczki wysyła, to klient jest zadowolony, Allegro jest zadowolony i my też jesteśmy zadowoleni. Więc tak to wygląda. Sam pakowałem paczki jeszcze wtedy nikt mi w tym nie pomagał i tak dalej, więc też trochę czasu na to poświęcałem. Nie uważam, że to był jakiś klucz do sukcesu tego, jakby może nie sukcesu, nie nazywajmy tego sukcesem, raczej ja nazywam to, tak nazwałem trochę dziwnie, ale no po prostu jakiegoś tam wyniku, no to po prostu uważam, że samo pakowanie paczek nie wygenerowało dla mnie kosztów, nie? Jako pracownika i tak dalej, dlatego też większy zysk z tego był, nie? Bo przy 8 tysiącach mając powyżej 35% zysku, no to całkiem spoko był. Jakbym musiał jeszcze pracownika opłacić, no to byłaby lekka lipa, nie? Więc tak to wyglądało. Wystawiałem produkty w zestawach, to też jest ważna rzecz. Miałem więcej ogólnie aukcji też, bo wystawiałem produkty w zestawach i dużo zestawów robiłem, naprawdę. Łączyłem te moje produkty, ja starałem się ogólnie łączyć produkty. Wstawałem rano i działałem i to też jest kolejna rzecz, że jeżeli chcemy coś ogólnie zrobić, chcemy zrobić jakiś fajny wynik, dajmy na to w pierwszym miesiącu swojej firmy i tak dalej, jeżeli chcemy zbudować coś zajebistego, to po prostu trzeba wstać i zapierdzielać. Zapierdzielać ostro. Ja nie mówię, że tutaj, ja nie mogłem się skupić tylko na tym, bo ja mam biznes, który wygenerował dla mnie, generuje dla mnie dużo większe pieniądze, natomiast no, wiesz, o co chodzi, po prostu trzeba się do wszystkiego przyłożyć. Jeżeli aktualnie nic nie robisz, możesz się skupić Zrobić fokus po prostu na tym jednym i naprawdę można mieć mega efekty, jeżeli się po prostu do tego przyłożymy. Uważam, że dzisiaj są takie możliwości w internecie i takie możliwości w e-commerce, ta branża jest tak szeroka i tak mocna, że to hit i po prostu można robić tu naprawdę mega, mega fajne pieniądze. Kwestia siąść do tego komputerka i tak naprawdę dzisiaj w komputerku możemy zrobić naprawdę gruby biznes, nie? I to jest w ogóle mega fajne odnośnie tych możliwości. Więc tak to zrobiłem w 6 punktach. Ogólnie przejdźmy sobie do tipu dotyczącego biznesu. Tą kwestię merytoryczną myślę, że możemy zamknąć. Tak to po prostu zrobiłem. Jeżeli macie jakieś pytanie co do tego, to zadawajcie pytania w komentarzu. Może zrobię drugą część o tym, taką bardziej szczegółową czy coś. Zadawajcie pytania chętnie, bo mało tych pytań jest ogólnie w komentarzach. Dziękuję Wam za te 100 subskrypcji jeszcze, ale no po prostu zadawajcie te pytanka w komentarzach, jeżeli macie jakieś, bo myślę, że wielu rzeczy też nie wyjaśniłem tutaj. Może najpierw, zanim będę wrzucał materiał, to po prostu na Instagramie będę się pytał, co poruszyć w tym materiale, abyście mieli po prostu więcej konkretów. Więc to tak w skrócie, jak to wyglądało. Tip dotyczący biznesu. I teraz jeśli chodzi o dzisiejszy tip, korzystaj z możliwości internetu i testuj różne narzędzia ułatwiające interesy. I teraz o co mi chodzi tutaj? Chodzi mi o to, że po prostu dzisiaj jest bardzo dużo takich narzędzi jak Baselinker, nie Baselinker, różne rzeczy, które ułatwiają działanie. Ja bez Baselinkera nie korzystałem wcześniej, po prostu miałem taką zrazę do tego, że wielu tych coachów, co sprzedają te kursy o dropie, korzystało z tego, nie? I jakby polecali te swoje kody polecające, kody po prostu, no polecające, nie? Partnerskie wysyłali, sprzedawali te kursy po 1000, 2, 5 tysięcy złotych. I to mnie tak zarażało, że oni wszystko to tak łatwo u nich brzmi z tym Baselinkerem i to mnie odrzucało do tego programu. Później sobie teraz ostatnio, w sumie ostatnio sobie zobaczyłem, że ten program serio może mieć jakiś sens, chociaż ja nie robię dropa, to i tak dla mnie może mieć sens, bo to jest tylko do sprzedaży, nie do ściągania produktów i tak dalej, chociaż tego też nie wiem. Natomiast no po prostu tak to wygląda, więc jeżeli widzisz jakieś fajne narzędzia, warto sobie zrobić na przykład jeden dzień na miesiąc, jeden dzień w miesiącu albo dwa razy w miesiącu, żeby przetestować jakieś różne fajne programy i może je akurat wprowadzić. Nie? Ja tak wprowadziłem Notion, najpierw nie byłem do tego przekonany, a później się do tego po prostu przekonałem. Więc naprawdę fajna, fajna rzecz. Ok, pytanie do mnie, czy myślałem nad sprzedażą offline? Takie pytanie dostałem. Czy to jest błąd? Nie wiem, dobra, przepraszam ogólnie, jakie są jakieś błędy w prezentacji i tak dalej, ale robiłem ją też tak, wiecie, żeby przekaz był i tak dalej. No, natomiast ogólnie, czy myślałem nad sprzedażą offline? Ogólnie no, mam na tyle dobre produkty, że mógłbym pewnie, wiesz, wyjść na jakąś giełdę, rynek i tak dalej, tylko że no, ja nie mam czasu na to. Można byłoby obstawić jakiegoś tam człowieka, który by to sprzedawał. Jest to jakiś pomysł, natomiast na razie jeszcze uważam, że zajmę się internetową sprzedażą. Może byłby to, chociaż widziałem na jednym profilu jednego chłopaka, który właśnie sprzedawał offline'owo też swoje produkty i ściągał sobie je z Chin i też szły na offline'owo, nie? Na takim rynku czy coś tam. Kurde, jest to może jakiś pomysł i może zrobię kiedyś z tego odcinek, nie? Jak po prostu Wystawię kogoś tam albo sam specjalnie pójdę pod odcinek i będę tam sprzedawał i zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Jakby ja jestem, ja, ja się, ja mam, jestem trochę introwertyczny, introwertykiem jestem bardziej, więc też dla mnie pewnie byłoby ciężej tam coś rozmawiać z tymi ludźmi i tak dalej. Natomiast postarałbym się dla YouTube'a, wiecie, wszystko, nie? <laughs> Okej. Czy korzystasz z Baselinkera? I to pytanie do Ciebie, czy jak robić dropa, czy nie dropa, czy handlujesz, no to po prostu daj znać, czy korzystasz w ogóle z tego narzędzia z Baselinkera. Ok, dziękuję Ci bardzo, trzymaj się, do jutra, do godziny 18:00. Cześć, miłego, heja!